Zwycięstwem rozpoczęli swój udział w Międzynarodowym Turnieju w Piłce Ręcznej o Puchar Prezydenta Kielc reprezentanci Polski B. Biało-czerwoni pokonali w Hali Legionów Litwę dwadzieścia pięć do dwudziestu jeden. Najwięcej bramek dla naszej ekipy, aż osiem, rzucił Wojciech Prymlewicz. W kolejnym poniedziałkowym spotkaniu drużyna Luksemburga uległa drugiemu zespołowi Węgier trzydzieści trzy do dwudziestu siedem. Organizacja Międzynarodowego Turnieju w Piłce Ręcznej to dla naszego miasta spore wyróżnienie. Dowód na to, że to właśnie Kielce są kolebką polskiego szczypiorniaka.
Związek Piłki Ręcznej w Polsce zaproponował Kielcom zorganizację takiego turnieju i my akurat taką ofertę chętnie przyjęliśmy, gdyż Kielce są stolicą piłki, mistrza Polski piłki ręcznej i wydaje nam się, że fajnie jest, że mamy okazję gościć reprezentacje narodowe, e, oprócz polskiej jeszcze trzy i jest to znakomita okazja do promocji właśnie piłki ręcznej w takim wydaniu. Szkoda, że akurat ferie są w tej chwili, bo na pewno byłoby dużo, dużo więcej młodzieży na takich zawodach. Niemniej jednak jesteśmy docenieni przez związek i dlatego taką imprezę otrzymaliśmy.
Sztab szkoleniowy reprezentacji, który poza Damianem Wleklakiem stanowią Marcin Lijewski i Piotr Obrusiewicz, powołał na turniej w Kielcach osiemnastu zawodników z dziesięciu klubów. Kadra B ma już za sobą kilka spotkań towarzyskich. Na początku listopada zaplecze reprezentacji zagrało w Wągrowcu. Międzynarodowy turniej w piłce ręcznej o Puchar Prezydenta Kielc potrwa do środy trzydziestego grudnia. Patronat medialny nad wydarzeniem objęła internetowa Telewizja Kielce.